Ja pierdzielę, ty dotknęłaś?
O. Suszone szczury, najlepsze w mojej okolicy.
Ja pierdzielę, i boję się tego dotknąć, nawet jak wiem, że to jest guma.
Jeszcze są takie niedosuszone, bo są lekko gumiaste. O, nawet żyły są. Patrz, zęby ma nawet. Ma zęby. Ma oko. O, ten strasznie wysuszony. Patrz, jaki chudy.
O!
Adelka nie lubi szczurów. Uwaga, to będzie wielki dzień. Dotkniesz szczura. Pełna ekscytacji. <laughs> Aj, pociekła?
No dobra, no. Jezu, nie, no nie.
Masz tak?
No, jeszcze ten ogon.
Mm. <laughs> Patrz, jaki fajny.
Co? Dobra, pomyśl sobie, że to jest wiewiórka. Nie, bo wiesz co, ja widzę te szczury w tym, w tej laty.
Nie widź, to jest szczur w Adamczysze.
Dotknęłam.
No, jak jest?
No mięciu.
Mocniej. Ściśnij mocniej.
Jezu, ej, normalnie mam ciarek, to dotykam. Dobra, tyle.